Cześć! Witamy Was bardzo serdecznie w samorządzie studentów Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Koninie. Witają Was
Magdalena, wiceprzewodnicząca z Wydziału Nauk o Zdrowiu.
Norbert, wiceprzewodniczący Nauk Ekonomicznych i Technicznych.
Marcin, <laughs> członek Senatu PWSZ w Koninie.
I Michał, członek komisji rewizyjnej.
i Karina Magdalena Pilarska, przewodnicząca tego samorządu. Słuchajcie, w ostatnich czasach mieliśmy bardzo wiele zmian i w związku z tym jakby od razu na wstępie Wam mówię, potrzebujemy rąk do pracy. Praca szuka człowieka. Praca w samorządzie, praca na rzecz działalności społecznej, praca, która jest bardzo dobrze punktowana i o której może Wam opowiedzieć coś więcej Marcin?
Dokładnie. W samorządzie studenckim można zdobyć niesamowite umiejętności, które przydadzą się potem w życiu, a oprócz tego poznać niesamowitych ludzi, dzięki czemu start w przyszłość może być już bajką po prostu.
Ułatwione, tak jest.
<laughs> Dokładnie.
Tak, a poza tym, jeśli pracujecie na rzecz samorządu, macie dodatkowe punkty do stypendium rektora, które na pewno Wam się przydadzą. I zdobywacie też, tak jak już Marcin wspomniał, kompetencje, które przydadzą się na pewno w tym, żeby znaleźć jakąś fajną, ciekawą pracę. Może nie tylko związaną ze swoim kierunkiem, ale możecie zawsze poszukać szerzej, bo zdobywacie kompetencje, które naprawdę poszerzą wasze horyzonty.
Mhm. Magda, może chciałabyś coś dodać?
Tak, nie dość, że nauczymy się pisać jakichś dokumentów, to przede wszystkim znajdujemy tutaj przyjaciół. Bardzo rodzinna atmosfera. Zawsze możemy na siebie liczyć przede wszystkim.
Tak.
I kiedy mamy jakiś kłopot, zadzwonimy, napiszemy, nieważne o której godzinie.
O.
Zawsze ta współpraca fajna jest.
O tak.
Dodatkowo nasze życie studenckie troszeczkę urozmaicamy, są jakieś wypady, organizujemy wyjazdy, albo też tutaj u nas w Koninie wyjdziemy na jakieś karaoke.
<laughs> Tak, nasze
Różne inne zabawy.
Tak.
karaoke, tak.
Także jak najbardziej myślę, że nie będziecie się tutaj nudzić.
Mhm. Tak, nudzić się nie będziecie, a jeśli byście planowali się nudzić, jednak nie chcielibyście, a ta działalność społeczna jakoś tak nie bardzo, no to może coś naukowo, może Michał coś nam szepnie.
O, istotnie, jak studenci długo się uczą, tak również się zrzeszają. Stąd u nas na PWSZ mamy szeroki wachlarz najróżniejszych kół naukowych, począwszy od kół samoobrony, przez pedagogikę, na fotografii kończąc, więc każdy znajdzie coś dla siebie i zdecydowanie każdy może dołożyć swoją cegiełkę do stworzenia nowych kół, jeżeli ma taką intencję.
Tak jest, dokładnie.
Dokładnie. No.
No, a teraz tak luźniej, atmosfera.
Jest super.
Przychodzicie tutaj do nas i się znacie, mijacie się tutaj w naszych murach, czy w jednym budynku, czy w drugim i trzecim, czy człowiek jest, nie wiem, jakiś student z pierwszego roku, czy z trzeciego, to ty go kojarzysz. Przychodzisz na uczelnię, gdzie jest mniejsza liczba studentów, gdzie są większe możliwości. Gdzie są większe możliwości.
Tak, wykładowcy skupiają się typowo na studentach.
Dokładnie.
Tak jest.
Więc studiowanie tutaj jest super po prostu. Super atmosfera.
Kolokwialnie rzecz ujmując, ha, pedagogika.
No.
<laughs> Nie, ale tak na poważnie. Atmosfera jest naprawdę niebywała, dlatego że no my się znamy, tak? My siebie znamy, chociaż jesteśmy z różnych wydziałów, jesteśmy z różnych kierunków, jesteśmy w różnym wieku też, także to nas nie boli, tak? To jest tylko czynnik motywacyjny, żeby się więcej dowiedzieć o czymś innym, więc jeśli ktoś komuś zarzuca, że w Koninie nie ma życia studenckiego, to nie ma go dlatego, że nikt jeszcze tego nie zrobił, więc czekamy na was. Przyjdźcie.
Będziemy pierwsi.
Tak, będziemy pierwsi, a na pewno nie ostatni, mam taką nadzieję, także...
A zapowiada się ciekawie.
<laughs> O tak, ten rok to już w ogóle, po tym koronawirusie i tak dalej, to już w ogóle. No dobrze, nasi moi drodzy, no to co, no nie pozostaje nam nic innego jak, uwaga, uwaga, teraz uwaga, skupcie się, uwaga. 3, 2, 1. Zapraszamy do nas!
Zapraszamy do nas!